Ale jestem śpiąca, wstałam dopiero co. Już się chyba robi jasno, no już wschodzi słoneczko, już nawet świeci. Hmm. Gdzie jest mój telefon? Bo chciałam się ostatnio umówić na, ma- na takie malarstwo, żeby trochę sobie pomalować, odtężyć się. To tak. Wejdę na tą stronę, co znalazłam na TikToku. O! Teraz muszę zadzwonić o ten numer. Dobra, nie będzie. Dyn, dyn. O, dzień dobry. Mm, dzień dobry. To ja bym chciała się umówić mm, em, na tą wizytę, mm, żeby pomalować. Mm, to dzisiaj, jutro nie można. Aha, dobra. Mm, to ja bym chciała się dzisiaj umówić. A na którą to? Na dziesiątą? No dobra. To do widzenia. Do widzenia. O, okej. No i elegancko. O, niech tutaj chciałam schować telefon. Tutaj. Będę musiała się przebrać. A rodzice nie śpią. Napiszę na przykład. Napiszę tylko mamie maila, że wychodzę. Okej. Mm, co bym się ubrała? A niech będzie to. Tylko zjem sobie jeszcze jakieś śniadanie. Wciągnę talerzyki. No, coś już mm, sobie wzięła. Hmm. A niech będzie chlebek z szyneczką. Okej. Do tego sobie bym wzięła jeszcze jakieś picie. A picie to już... Hmm.
A tam nie, nie, nie chce mi się na razie pić. A kranówy tak średnio. Zjem tylko. To włożę do zlewu, okej. Już idę. Lucuś. Mm, papa, wrócę, wrócę za jakieś może dwie godzinki. Hmm. Dobrze. To tak. Muszę odblokować drzwi. I wyjdę. O, to chyba tutaj. O, jaki słodki piesek. Oj, agresywny, dobrze. To ja chyba pójdę dalej. Hmm. A przydałoby się też coś dać tego temu pieseczkowi. Tego i tak nikt tam nie jadł, zostawił ktoś. Smakuje ci? No. Dobrze. Hmm. Śniadanie zjadłam, więc nie jestem głodna. To pani mówiła mi przez telefon, że... O, tu jest skatepark. Ale dobra, nie będę się odpraszać. Pani mi mówiła, że to chyba na drugim pięterku miało być. Chyba coś tak pamiętam. Już jestem. To jest tutaj? Nie, chyba się zgubiłam. Hmm. To nie tutaj. To chyba na pierwszym było? O, to chyba tutaj. O, ładnie tutaj. Są rzeźby jakieś. Dzień dobry. A tam co jest? A, i tutaj jest to. Tutaj, o. To jest taka tablica. Ciekawe, czy ktoś będzie, żeby mnie oprowadzić tutaj. O, już idę. Chyba tam jakaś nowa klientka jest. O, dzień dobry. To z panią rozmawiałam? Tak, to chyba ze mną. Już w sumie to nie pamiętam, bo tak z dużo oso- z wieloma osobami tak rozmawiam. Tutaj możesz sobie pomalować, a tu można wybierać sobie rameczki, jakie się chce. A jak już skończyłaś, to klikasz Taki czerwony przycisk, co tam widzisz, tu i tu jest taki. Okej, to już wszystko rozumiem. Może się pani zająć. Czym pani chce w sumie. Okej. To ja tutaj podleję może mojego kwiatuszka. Hmm, to co ja bym narysowała? Okej, mam pomysł. I jeszcze tylko jedna kropeczka. No i w sumie to by było na tyle, ale... Hmm, hmm, teraz sobie tak pomyślałam, żebym jeszcze jakieś tło fajne zrobiła. Ale teraz nie chcę tak tego popsuć. Ech. No to chyba trzeba od nowa zaczynać. Okej, to w sumie chyba skończyłam. Ale bym jeszcze może jakieś słoneczko dorysowała. No i super. Tylko rameczkę teraz bym wybrała, trzeba jeszcze. A niech będzie taka różowa. Nie, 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 to nie. To nie, to nie, bo to jest puste. Pani mi nie powiedziała, że nie można byle jakiego guzika kliknąć. Dobra, to kliknę to. No i super. Teraz się zapytam, trzeba płacić czy co? To jest węgielka. Dobrze, nieważne. Dzień dobry, a to trzeba za to płacić? Taki piękny rysunek słonko narysowałaś, że, że nie musisz płacić. O nie, nie, ja zapłacę, ja zapłacę. Chociaż w sumie i tak mam kartę. Ale i tak zapłacę. Nie, ty wyjdź, nie płać. Mm, no dobra. Jej. Jeszcze tutaj pooglądam sobie co i jak jest. Jeszcze może tam pójdę i może ten. No ten, może bym jeszcze poszła na ten skatepark, co tam był, taki widziałam. Zapytam się, czy można. O, dzień dobry, pan tutaj pracuje? Tak. Mogłabym tutaj pójść na ten skatepark na jakieś pięć minutek? No dobrze, tylko proszę odłożyć to i założyć sobie kask. Uwaga! Uwaga! No krzyczę, że uwaga! No dobrze, zjeżdżaj, no.
No to jest fajna zabawa w ogóle. Mm, jest dobrze. Ale jaki jest, jest pani rozmiar głowy, czy jakoś tak? Mm, nie wiem, ale mogę panu powiedzieć, że mam piętnaście lat. A. No i to pani pasował tak idealnie ten kask. No okej. A deska? Deska to można tu sobie wybrać. O, taki arbuzik. Tu jest jeszcze taka, taka i taka. Mogę arbuzika? No oczywiście, że można. Raz. I chyba już pani rozumie. Oczywiście. Przeskok. Tutaj. Oj, już się zmęczyłam. A ile by to było płatności? Gdzieś tak. Mm, by było chyba... Ja za pięć minut to chyba z dwadzieścia złotych. Chyba w kieszeni gdzieś miałam pieniądze. O, proszę. Dziękuję. Dobrze, to już może pani wyjść, tylko zabrać ten obraz stąd. Okej. Jeśli wam się podobał, widzowie, odcinek, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, a jeśli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję. I koniecznie, i koniecznie zostawcie też dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. To bajo!